Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Dziś, słuchajcie, opowiem Wam o tym okręcie, to jest Prinz Eugen. Też jednostka już stara, znana. Ona swego czasu trochę nie domagała, później została nieco poprawiona. Mamy regenerację HP, mamy hydro takie typowo niemieckie, zasięg wykrycia okrętów 6 km, co jak na ósemkę jest bardzo dobrym wynikiem. Zasięg wykrycia torped, z tego co pamiętam, 4 km. To hydro oczywiście możemy zastąpić sobie rozbiciem, no ale wydaje mi się, że w obecnej, powiedzmy, mecie używanie hydro jest dużo lepszym, wydaje mi się, rozwiązaniem. Tak myślę sobie, do czego ten okręt można porównać. No oczywiście do bliźniaczej jednostki, do Hipera, ale jeżeli chodzi o okręty premium, no to jest kilka jakby alternatyw, jeżeli chodzi o krążowniki ósmego poziomu premium. I takim pierwszym naturalnym, który gdzieś tam się nasuwa, gdzieś tam mi przychodzi do głowy, no to jest oczywiście Atago, czyli najstarsza premka, jaka jest dostępna w grze. Tyle tylko, że trzeba mieć świadomość tego, że Atago to jest zupełnie inna jednostka. Tutaj mamy dużo większy zasięg i ten zasięg tych dział artylerii głównej na pewno jest atutem i to wierzcie mi, sporym. Jest inna jakby penetracja na pociskach HE, chociaż Atago nie można pod tym kątem niczego zarzucić. No zasięg 17,5 na ósemce artylerii głównej to jest naprawdę, powiem Wam, bardzo spoko, no bo jak sobie spojrzymy na Atago i te 15 km z kawałkiem, no to różnica jest dosyć spora. Natomiast jeżeli już byśmy chcieli porównywać ten okręt z Atago, to trzeba powiedzieć jeszcze o kilku innych różnicach. No, Atago przede wszystkim ma zajefajny kamuflaż, gdzie możemy wyciągnąć tam bodajże 9,3 km, no mniej niż 10, mniej niż mamy zasięg torped. Torpedy też na Atago są fajne, mimo że nie są zbyt szybkie, bo 63 węzły, ale jak na torpedy, słuchajcie, krążownikowe, no to powiem Wam szczerze, że Atago ma te torpedy naprawdę bardzo fajne.
Tutaj mamy świetną penetrację pocisków odłamkowo-burzących na Prinz Eugenie. Tutaj mamy penetrację bez żadnych ulepszaczy na poziomie 51 mm i to powoduje, że jesteśmy w stanie naprawdę w wielu okrętach nawet pokłady, które mają więcej niż 32 mm, na spokojnie sobie przebijać. Do tego magiczne niemieckie pepance i te pepance, jeżeli przebijecie wrogi krążownik i traficie w cytadelę, zadają obrażenia na poziomie 5900, więc wygląda to całkiem pozytywnie. Jeżeli chodzi o szanse na pożary przy HE-kach, no to tutaj już różowo nie jest, bo jest gorzej niż u Amerykanów, no ale rekompensuje to ta penetracja. Tutaj jest szansa bazowa wynosząca 13%, jak podaje wowsft.com. Zresztą w grze możecie sobie to również sprawdzić. No, tych dział jest tutaj 8, a Atago ma ich więcej. No i tu niestety kamuflaż wynosi tylko aż na maksa zrobiony 11,7. Okręt nie jest super zwrotny, okręt jest dość duży i można mieć wrażenie, iż jest lekko ociężały. Mam wrażenie, że ma lepszą znacznie obronę przeciwlotniczą niż Atago. Oczywiście z samolotami poziomu 10 nie będzie sobie radził jakoś rewelacyjnie. Natomiast no, z szóstkami i z ósemkami ta obrona no, będzie działała, powiedzmy sobie, przy szóstkach dość dobrze, przy ósemkach całkiem przyzwoicie, więc pod tym kątem też wygląda to całkiem nieźle. Jak widzicie, mamy tutaj myśliwce, nie możemy ich wymienić na spotter plane'a, no w ósemce jakby rzadko można, generalnie w tych niższych tierach jakby rzadko można sobie wymienić na spotter plane'a, chyba że w tych okrętach, które mają naprawdę bardzo mały zasięg, jakieś tam perty i tak dalej, to wówczas możemy to zmienić. Bitewka siadła fajna Kamilowi, bo graliśmy sobie dywizjon z Unrugiem, z Kamilem. Unrugowi nie siadło w tej bitewce, on tam popłynął na środek i został dość szybko oklepany przez wrogie okręty, które mają dużo lepszą artylerię. Ja tam starałem się mu pomóc, ale niestety no, na tyle nieskutecznie, że zdążył zejść. Sam chyba też zatopił, nie, nie zatopił, ale to tam przy naszym udziale został zatopiony jeden z Wydaje mi się, że jakiś niszczyciel zatopiliśmy. Nie, nie zatopiliśmy, ale tam mas został dość mocno obity. No drużyna się tutaj, powiem wam szczerze, nasza sojusznicza za bardzo nie popisała. Ja w tej bitwie też niedużo zrobiłem, bo zrobiłem niecałe 60 tysięcy obrażeń. Naprawdę te losowania, które miałem, to miałem wrażenie, jakbym wrócił na starego Bismarcka, tego takiego niecelnego, starego Bismarcka, starego Tirpitza. Jakby ta penetracja, którą uzyskiwałem, były, powiedziałbym, śmieszne, wręcz żenujące. Colorado mnie tutaj obijało pod jakimiś kosmicznymi kątami, mi zadawało po 7-8 tysięcy obrażeń. Naprawdę powiem szczerze, że byłem rozgoryczony. No a Kamil mi na koniec powiedział, że zrobił naprawdę dobry wynik, dlatego tą bitwę postanowiłem Wam pokazać i o tym okręcie coś powiedzieć. 10,9 bazowy czas przestawienia steru, 770 metrów średnicy zawracania, 32 węzły. No zwrotność, tak jak już wcześniej wspomniałem, tego okrętu jest dosyć kiepska. Tu jeszcze do Ogniewoja strzelałem ja z dodatkowej. Kamil tutaj, jak widzicie, z artylerii głównej hydro mu pracowało, więc potencjalne torpedy można byłoby wyświecić. Teraz troszkę spóźniona salwa z artylerii głównej. Czasem zdarza mi się na tym okręcie strzelać, słuchajcie, z pepanców, ponieważ te pepance, nawet pancerniki są w stanie zadawać sensowne, solidne obrażonka. Ja tutaj, jak widzicie, byłem na totalnym ogryzku już po tej konfrontacji z tym ogniewojem i z tymi dwoma, trzema w sumie pancernikami, bo tam jeszcze strzelało do mnie i Colorado, i Warspite, i tutaj się podłączała do tej walki jakby Roma. Czas przeładowania artylerii głównej tutaj, no powiem szczerze, <laughs> mógłby być oczywiście lepszy. No i z takich moich spostrzeżeń a propos Prinz Eugena, to przy takim wyniku, jak zrobimy sobie gdzieś około 70 tysięcy obrażeń, to tak jak gdzieś tam podglądałem sobie na stronach stacjarskich, na WoW Stats and Numbers, wynika z tego, że wówczas na pewno będzie kolor fioletowy. Może nawet mniej będzie wymagane tych obrażeń, ale przy 70 tysiącach na pewno będzie kolor fioletowy. A jak gracie z głową i gracie tym okrętem na zasięgu, to myślę, że zrobienie 70 tysięcy obrażeń tą jednostką to nie jest problem. Oczywiście jeśli są duże umiejętności gracza, no to spokojnie można zrobić dużo lepszy wynik. To tylko trzeba wziąć też poprawkę na to, że nie w każdej bitwie się to uda, bo nie zawsze jest na to czas, aby taki wynik zrobić i może się pojawić sytuacja taka, że oczywiście takiego wyniku z różnych tam względów nie zrobicie, bo team szybko wymrze, bo nie będziecie mieli wsparcia, bo gdzieś tam zrobicie zakręt i szczęśliwie polosuje jakiemuś pancernikowi, który to pancernik zasadzi wam salwę za połowę albo za ponad połowę waszych jakby tutaj HP-ków, no i się okaże, że będziecie lekko sytuacją rozczarowani. Tej pierwszej salwy nie polosowało. Ja pamiętam, jak podczas tej bitwy Kamil powiedział, że Atago nie ma cytadel, ale widziałem, że on tutaj trafił to Atago ewidentnie w dziób. Teraz jak jest boczne, poszły haeki. Zobaczcie, jak fajnie spenetrowały tutaj ten okręt. Samo Atago też strzela haekami. Dla nas dobrze, bo trochę burty mu żeśmy pokazali. Teraz chyba będzie jego koniec. Nie, znowu nadpenetracja i tylko jedna pena. Ale wiem na pewno, że wyjdzie z tej bitwy tutaj zwycięsko. No, jakoś ta bitwa zaczęła się dla nas w miarę tu układać, ale powiem wam wcześniej, że miałem wrażenie, że ją z niewiadomych względów najzwyczajniej w świecie przegramy. W końcu teraz polosowało Cytadelę, więc tu RNG naprawdę przy tej konfrontacji z tym Atago dawało się we znaki. Nomen omen to jest, Atago to jest mocny okręt, który ja bardzo lubię i niektórzy twierdzą, że też pływająca cytadela, ale nie do końca się z tym zgodzę. Myślę, że jest dużo bardziej manewrowe i jeżeli zmieniamy prędkość i zmieniamy jakby kąty, pod jakimi się ustawiamy do przeciwnika, to spokojnie można większością krążowników tutaj, zwłaszcza takich dosyć zwrotnych, przeciwnika wyprowadzić w pole. No, gorzej, jeżeli strzela do Was kilka pancerników, są to 3-4 pancerniki, no to wtedy trudno jest uniknąć ognia, no bo prędzej czy później któryś Was trafi i zasadzi Wam cytadelę. Teraz się zaczął pościg za niemieckim lotniskowcem. Jak widzicie, Kamil zestrzelił już 20 samolotów. Będzie miał okazję tych samolotów zestrzelić jeszcze więcej. No i co ciekawe, tu będzie medal tego eksperta. To się nazywa chyba ekspert od obrony przeciwlotniczej i tutaj ten medal Kamilowi wpadnie. Pewnie za chwilę, bo jeszcze trochę tych samolotów będzie zestrzelonych. To, że on był pierwszym celem ataku, pokazuje, że chyba jest najbliżej przeciwnika. Niestety za chwileczkę nasze samoloty myśliwskie już nie będą użyteczne, nie będą nam pomagały i będzie trzeba tylko i wyłącznie samą obroną przeciwlotniczą tutaj się posiłkować. Nie wiem, ile z tej obrony przeciwlotniczej zostało, bo trochę nas Atago obijało, więc być może nam gdzieś tutaj, jak nie strzelał po pancerzu burtowym, to może nam niektóre te działa wyłączył z użycia. No i teraz załadowane, jak widzicie, są pepance po to, aby jak największe obrażenia zadawać, jeżeli chodzi o ostrzał tego lotniskowca. Lotniskowiec jest tieru 6, dlatego z tymi samolotami sobie tutaj można poradzić taką ósemką, która ma nienaganną pelotkę, dużo łatwiej. No i zobaczymy, w jakim kierunku teraz będzie zmierzał ten lotniskowiec. Ja już nie miałem tutaj szans na to, aby prowadzić do tej jednostki ostrzał. Zobaczcie, ten zasięg dosyć spory, jak widzicie, się tutaj teraz bardzo przyda. Już jest ten wrogi lotniskowiec w zasięgu, już poleciała salwa z pepanców. Jak będzie trafiać po burcie, no to te obrażonka tutaj, słuchajcie, będą siadały. Jeżeli on odkręci, no to będzie trzeba tutaj strzelać. Zobaczcie, 7000, całkiem fajnie. Będzie trzeba strzelać tu obekami, no bo pokład będzie trudno przebijać. Ja czasami miałem problemy z przebijaniem pokładu w niektórych lotniskowcach, nawet gdzieś tam z pancernika, jeżeli chodzi o pepance, więc różnie to wygląda. Po burcie jak najbardziej pepance, ale jeżeli chodzi o strzelanie gdzieś tam z daleka i te pociski miałyby spadać na pokład, no to już tu trzeba brać poprawkę na to, moi drodzy, że HEki będą skuteczniejsze, bo oprócz samych zadanych obrażeń oczywiście będzie można przeciwnika tutaj podpalić. A propos pocisków, to jeszcze nie wspomniałem o jednej rzeczy. Pociski artylerii głównej są szybkie, ponieważ prędkość wylotowa wynosi 925 metrów na sekundę. I to a propos samego okrętu byłoby tyle. Jak ktoś by chciał coś innego niż Atago, coś do trochę innej gry, coś do grania bardziej na dystansie, coś do grania bardziej pepancami niż HEK-ami, to myślę, że Prinz Eugen jest dobrym wyborem. Myślę też, że jak ktoś chce sobie zobaczyć, czy będzie mu się takim okrętem dobrze grało, to warto wygrindować ósmotierowego Hippera. Jeżeli chodzi o krążownik, to są jednostki bardzo podobne i można sobie to sprawdzić i zweryfikować. A ja już w tej chwili będę Was zapraszał na podsumowanie tej potyczki.
No dobra, to zobaczmy, jaki wynik udało się tutaj ugrać. 158 tysięcy obrażeń, 36 zestrzelonych samolotów. Myślę, że dzięki temu będzie tutaj dość spory ten exp bazowy. 4 fragi, duży kaliber, dreadnought, no i jeszcze ten medalik za skuteczne zwalczanie samolocików. 904 tysiące brutto udało się zrobić w tej bitwie. Zobaczymy, czy z modyfikatorami, czy też nie. Nie wiem, czy ten ekran tutaj będę miał. 2603 expa bazowego, no to właśnie potwierdza tutaj skuteczność kolegi w tejże bitewce. Ja się śmiałem po tej bitwie, bo mimo że zrobiłem niecałe 60 tysięcy obrażeń na Bismarcku, to miałem 3 fragi, co już w ogóle było mega zabawne, ale tak jak powiedziałem, no naprawdę siało mi niemiłosiernie tym okrętem. Dawno nie miałem takiej bitwy, żeby nie mieć jakichś tam sensownych losowań, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia. No i tu możecie jeszcze sobie rzucić okiem na obrażenia zadane z poszczególnych typów pocisków. Z obeków 60 ponad 6 tysięcy, z pepeków blisko 39 tysięcy, jedna torpeda za prawie 11 tysięcy, no i do tego mamy jeszcze pożary, z których aż było 38 tysięcy obrażeń. Myślę, że tutaj jednak tych pożarów troszeczkę nam też polosowało. Prinz Eugen, no jak chcecie sobie go do czegoś porównać, to najlepiej sobie zagrać Hipperem, bo to podobny okręt, nie taki sam dokładnie, ale bardzo, bardzo podobny. I słuchajcie, w tym materiale to by było w zasadzie tyle. Do usłyszenia.